Our so-called leaders prostituted us to the West, destroyed our culture, our economies, our honor. Our blood has been spilled on our soil. My blood on their hands. They are the invaders. All US and British forces will leave Russia immediately or suffer the consequences.
It's quite simple. Either we retake the launch facility or we won't recognize the world tomorrow. Green light to Halo. Charlie team go. Second drop approaching. Bravo team stay tight. Go!
Regroup on me.
Hej, siemano, ja jestem Revanez, a to jest kolejny odcinek z gry Call of Duty 4 Modern Warfare. Zaczynamy akt trzeci. No i dobra. Nie wiemy, gdzie jest sierżant Griggs, bo on tam niestety wylądował gdzieś kawałek dalej.
Bravo 6, Griggs just activated his emergency transponder. He's half a click to your southwest. Over.
We're on our way. Bravo 6 out.
I teraz musimy odnaleźć Griggsa. No i dobra, ruszamy tutaj z naszą ekipą. Dobra. Naprawdę bardzo tutaj klimatycznie to wszystko wygląda.
Contact front. Enemy vehicle. Tango down. Move.
Dobra, pierwsi wrogowie już załatwieni. Tam będzie kawałek dalej, trochę ich więcej. Nie, na razie tutaj z tłumikiem tutaj podziałam. Dobra, tam są.
Enemy in sight. Good night. That's a kill. He's down. All clear.
Dobra, czysto. Dobra, no i teraz tutaj ci powinni przetrzymywać sierżanta Griggsa.
Now I know Griggs in one of those houses. There's an entry point through that basement door. We go room to room from there. Keep it quiet, move out.
No i dobra, wchodzimy. A kapitan leci pierwszy. Dobra, po cichu tutaj zlikwidował strażnika jednego.
That's a kill.
No i dobra, gdzie tutaj może być Griggs teraz? Może na górze go trzymają.
Room clear. This floor's clear. Move up to the second.
Dobra, po cichu.
A tutaj chyba go nie ma. W razie lecimy dalej go szukać.
Griggs isn't here. Roger that.
No nie ma go tu nigdzie.
Regroup on me downstairs.
Więc wracamy w takim razie.
Moving to the next house. Keep it quiet.
Właśnie trzeba zachować ciszę przede wszystkim.
Go take a look.
Dobra, nie ma.
The sun's coming up. We're running out of time.
Dobra, wschodzi już słońce. To musimy się pośpieszyć, bo łatwiej nas wtedy wykryją.
Where are the others?
Griggs, 678 56056.
Dobra, tutaj on powinien być, bo już go słyszę. Go przesłuchują.
You know, Tavarish, the Geneva Convention is a nice idea in theory, no? Why don't you save yourself the trouble and simply answer my question?
Dobra, wbijamy tam teraz.
How many others are there?
Looks like this is the place.
Griggs, 678.
Who is your commanding officer?
Get ready to breach.
It's gonna get real busy around here soon.
Dobra, ładunek tutaj wybuchowy podkładają.
If I was you, get my ass out of here.
Go, go, go. All clear.
So, cut Griggs loose, move.
No i dobra, teraz mamy go tutaj rozwiązać.
About damn time. I was starting to think you guys were gonna leave me behind.
That was my first thought, but your arse had all the C4. You all right?
Yeah, I'm good to go.
No tak. Nie zostawiliśmy go dlatego, że ma przy sobie C4, które tutaj posłużą nam do wysadzenia tam tej wieży.
Okay, Team 1. We got Griggs and we're coming out of building 2.
No i dobra.
We need to knock out that tower so the advanced teams can breach the electrified perimeter.
No właśnie, musimy teraz rozwalić tą wieżę, aby odciąć im tutaj zasilanie.
Enemy helicopters.
A jeszcze helikopter tutaj jest. Na glebę wszyscy. Dwa nawet.
Move.
Kurde, ładnie tutaj te widoki wyglądają. Wyśnieżone góry.
Charlie 6, what's your status? Over.
Team 2 in position at the perimeter. Waiting on you to kill the power. Over.
Roger. So, plant the charges.
Kurde, fajne spodnie ma gaz.
Go.
No i dobra, teraz wysadzamy to. Chyba coś tu pite było. No i dobra, jeszcze tutaj podkładamy.
Charge is set. Everyone get clear.
Dobra, teraz odsuwamy się.
So, do it.
Kabum. I się spierniczyło.
Charlie 6, the tower's down and the power's out. 20 seconds.
Roger. We're breaching the perimeter. Stand by.
O kurde, jak żeśmy tutaj to...
Stand by.
5 seconds.
No teraz już na pewno się dowiedzieli, że my tu jesteśmy.
Okay, we're through. Bravo 6 will wait for you at the rally point. Out.
Roger, Team 2. We're on our way. Out.
No jeszcze alarm tam się włączył. Dobra, tutaj gaz rozcina tą siatkę. Dobra, lecimy.
Move.
I te śmigłowce wracają teraz.
Enemy helicopters. It's gonna get real busy around here soon.
No. Teraz będzie tutaj
Gaz, take Soap and the rest and scout through this base.
nawalanka niezła.
Griggs and I will look for an alternate route.
Może sobie wezmę tego Dragunowa. Dobra, lecimy. Tutaj teraz będzie sporo wrogów.
Contacts northwest.
Sobie wezmę może snajperkę. Tam jest. Dobra. A ty kurde nie strzelaj tu chłopie z tego RPG.
Contacts west of us.
Dobra, dostał.
Cover me.
O ty.
Enemy RPGs on the rooftop!
No już gdzieś na dachach siedzą z wyrzutniami. O, tam jest. Tutaj gdzieś coś jeszcze strzelało. O, tu jest.
Contacts northwest.
No dobra, są śmigłowce. Dobra.
Changing mag.
Troops dropping in!
Dobra, lecą kolejni.
Contacts west of us.
Kurde, naprawdę się fajnie strzela z tego Dragonowa. Dobra, przeładuj. I granat rzucili. O kurde, ile ich tam jest?
Man down. Contacts west of us.
Ten jeszcze wstał. Tamten jeszcze strzelał.
Cover me.
Dobra, wychyl się. No i kurde, koniec magazynka.
Changing mag.
W najgorszym momencie. A ty tam nie uciekaj sobie.
Contacts northwest. Target eliminated.
Tam jeszcze kurde żył. I co, chyba czysto. Tak mi się zdaje przynajmniej. A tu nic nie ma. A tu cały czas jeszcze ktoś biega. No i rzucają te granaty. Se kartoflami porzucali, a nie granatami.
Enemy troops to the southwest.
No proszę, tam jeszcze są.
All clear.
Się jeszcze chowają za tymi blachami. No i dobra, trzeba się rozglądać za laptopami. Można sobie te beczki powysadzać. Dobra. Szukamy tych materiałów wywiadowczych. O, jest laptop. Dobra, 19 już się udało znaleźć. Chociaż to już jest końcówka gry w sumie. A tam jeszcze kilka znajdziemy na pewno. Dobra, co tutaj jest? O, tutaj już nic ciekawego więcej nie ma. Dobra, ale są kolejne śmigłowce.
Enemy contact southeast of us. Cover me. Man down. Tango down.
Kurde, zwiał. Tu leci z wyrzutnią.
Hostile down.
No, wychyl się, kurna, no.
Hostiles to the Target eliminated.
All clear.
Dobra, wszyscy chyba załatwieni. Dobra, zmienię sobie może na to, bo już mam tam mało amunicji w tym Dragunowie. A tego mam bardzo dużo amunicji.
Enemy troops to the southwest.
Dobra, są wrogowie już.
Give me some covering fire.
Heads up! Watch those RPGs on the rooftops!
Target down.
Dobra, to nasi tam są.
Tango down. Man down.
Kurde, to jakieś czołgi jeszcze mają. Chociaż jakaś baza jest.
Contact. Hostile down.
Dobra, leż. Dobra, macie tam.
Give me some covering fire.
O kurde, jeszcze psy biegną.
Enemy infantry to the northwest.
Tam się chowają. Dobra, błyskowy poszedł. Dobra, włazimy tutaj. Chyba tu mam jeszcze granatnik.
Bravo 6, be advised. Trucks packed with shooters are headed your way.
O kurde. Tam jeszcze ciężarówka jedzie. A jeszcze beczki powybuchały. Dobra, coś tam działam. Kurde, no gdzie są moi?
Dobra, tam się chowasz jeszcze.
Enemies ahead. Give me some covering fire.
Czemu oni dopiero teraz się ruszyli, no? Co oni tam robili, no?
Frag out.
Dobra, wszyscy już?
Man down.
Czy jeszcze ktoś tu się chowa? Kurde, nie wiem czy... A, dobra, tu mój. Dobra, tu nic nie ma. To biegniemy. Dobra. No, jakiś się alarm uruchomił. A my ruszamy do tej bazy, gdzie tam mają te rakiety być.
Bravo 6, Sniper Team 2, coming out of the tree line to the south. Hold your fire.
O, tutaj jeszcze snajperzy są.
This one's the American sniper team.
Good to see you guys made it. We'll give you sniper cover once you're inside the perimeter.
No, identyczne tutaj te stroje jak w tej misji w Prypeci mieliśmy.
We got a problem here.
No ładnie.
We have a missile.
Rakiety odpalili.
We have a missile. There's another one.
I jeszcze kolejna.
2 on X-ray. We have two missiles in the air.
Dwie rakiety wystrzelili.
Roger, Bravo 6. Our satellites are tracking them now.
No i teraz my musimy oczywiście
Get your team inside the facility and retake the launch control center. We're working on getting the abort codes from the Russians at this time.
ruszać tam do tej ich bazy, no i wpisać anulujące kody.
Roger that. It's on now, Captain.
No, tu już widać taki finał. No i dobra, jeszcze jedną misję sobie zrobimy. I tak, wystrzelili rakiety w stronę Stanów Zjednoczonych.
Bravo 6, we're still working with the Russians to get the launch codes. We should have them shortly. Keep moving. Out.
Szacowana liczba ofiar to 40 milionów, więc musimy oczywiście się pośpieszyć, no i zapobiec temu.
Bravo 6, Sniper Team 2 is now in position. We'll give you sniper cover and recon from where we are, over.
Dobra, drużyna snajperska jest na pozycji. Dobra, śmigłowce mają.
This is Sniper Team 2.
I dobra.
Got hostiles and light armor coming to you from the north. Suggest you get some C4 out there or find some heavy weapons, over.
Dobra, zasłonę dymną mamy rzucić. Tam oni czołgi jeszcze mają. Dobra, rzucamy. Dobra, taką mamy drugą broń, czyli to samą co w poprzedniej misji. Dobra, mamy te czołgi tutaj poniszczyć. Dobra, jeszcze kolejny dymny może rzucę. Dobra, albo z RPG, albo C4. Kurde, tej gaza jak zawsze od tyłu. Dobra, spróbujemy to wysadzić. Gdzie ten czołg jest? Kurde, nie widzę go. O, tutaj jest. Dobra, chodu. Jeszcze rakietę mam. Dobra, jebudu.
Bravo 6, this is Command. Give me a sit rep, over.
We're inside the perimeter, approaching the gates to the silos. Out!
Dobra, mamy się dostać do pomieszczenia, gdzie te rakiety tam zostały odpalone. Tam do centrum dowodzenia w tym bunkrze. A to oczywiście nam oni blokują drogę. Kurde, ilu was tam jest?
The northeast gate is blocked. We gotta cut to the right.
Kurde, to jest... Ile broni jest? RPD. Coś tu zniszczyli. Kurde, teraz by się snajperka fajnie przydała. No ale niech sobie wezmę tego Dragonowa. No a tam Griggs jest. Kurde, 3 razy trzeba go postrzelić. No wychyl się.
Kurde, strasznie wytrzymali są. Dlatego chyba nie przestrzelę. Dobra, tu jest kapitan. A tu zgarnąłem trochę amunicji. Dobra, może teraz tego podziałam. O, tu wróg podbiegł. Dostał po nogach. Kurde, ilu ich tam siedzi? Dobra, ładujemy się tu. I teraz tutaj są materiały wywiadowcze, dokładnie. Mamy tu laptopa. O i wszędzie te RPG są. Dobra, kolejny czołg tam wyjechał. Sprawdź, czy tu czegoś nie ma. Dobra, czysto. A, to jest BMP. Czyli to nie jest do końca czołg. Dobra, co tutaj jest? O, wyrzutnia. Może uda mi się to zniszczyć. A dobra, tu są kolejne. Gdzie ten czołg się podział? O, jeszcze Javelin tu jest. Oż ty kurna, namierzył mnie. No kurna, no. Gdzie on jest? Dobra, zniszczony.
That BMP's history. Nice shot.
A tam chyba jeszcze jest kolejny. Dobra, strzelę sobie tam do was. O, jeszcze mam Javelina. Może sobie go użyję. Dobra, pięknie.
Bravo 6, this is Strike Team 3 inserting from the northwest. Repeat, we're moving in from the northwest.
Dobra, ale jeszcze tutaj się rozejrzę za kolejnymi materiałami wywiadowczymi, które powinny być chyba gdzieś tutaj.
Team, give us a few seconds to cut through the mess.
W tych garażach.
Cutting, stand by.
O, jest laptop. Pięknie. No, ta snajperka mi się w następnej misji akurat nie przyda. I sobie przerzucić na jakąś broń taką automatyczną. No i dobra, ładujemy się tutaj do tego bunkru. A więc powoli kończymy odcinek, więc trzeba się będzie tutaj pożegnać.
Bravo 6, two hives closing fast on your position. You gotta get outside now. Team 2, rappelling now.
Dobra, zjeżdżałem po linie. No i też tym akcentem chyba się pożegnamy.
Okay, we're in.
No więc to było na tyle w tym odcinku Strzała.